Siemano. Nie miałem wam wcześniej okazji przedstawić tego pięknego grzejnika olejowego. Cóż za klasa, cóż za szyk, cóż za styl. Ciekawe czy działa. Oczywiście, znaleziony z pod śmietnikiem, ciekawe czy jeszcze działa raczej raczej działa jak nie działa to chyba da się go naprawić no i oczywiście będziemy zaraz ciąć drzewka